I can do nothing else but see through you, 'cause I got you one too many times, so baby stop.
Witam Was serdecznie w nowym odcinku serii Zagrajmy w GTA 3. Ja jestem Sarge i za chwilę zabierzemy się za bodajże już przedostatnią misję u Donalda Love'a. Mamy jeszcze dwa zadania u niego, z tego co pamiętam, więc powinniśmy się z tym uwinąć jeszcze w tym odcinku i jeśli starczy nam czasu, to jeszcze też wykonamy misję dla Raya. Będzie to ostatnia misja u niego, więc taki jest plan na dzisiaj, ale najpierw zacznijmy właśnie od Donalda.
You are proving to be a safe investment, a rare thing in these days of falsehood. My Oriental friend will need an escort while he takes my latest acquisition to be authenticated. I want you to follow him and make sure both he and my package get to Pike Creek unharmed.
No właśnie, a więc będziemy musieli pilnować innego pojazdu, będziemy musieli eskortować inny samochód i nie bez powodu zabrałem tutaj właśnie ten krążownik kartelu, dlatego że jest to pojazd, który ma całkiem sporą wytrzymałość. Wprawdzie nie tak dobrą jak właśnie ta ciężarówka, którą muszę ochraniać, no ale mimo wszystko nie jest to taki właśnie zły wybór. Teraz szkoda, że się uderzyłem o inny pojazd, bo już na starcie będę miał troszkę podniszczony samochód, no ale trudno się mówi. I cała zabawa polega na tym, że musimy dojechać aż do Shoreside Vale, a po drodze będą nas atakować właśnie członkowie gangu kolumbijskiego. I to zarówno jeśli chodzi o inne pojazdy, jak i o tych ludzi, którzy będą strzelać z różnych broni. Więc tutaj będziemy musieli z każdej strony tak naprawdę uważać. Czekajcie, ja tutaj spróbuję przejechać trochę do przodu. I spróbuję sobie tutaj wymienić broń, dlatego że przyda się dobra broń, żeby atakować tych członków kolumbijskiego kartelu. Oho, to oni już. Proszę bardzo, od razu ich na starcie załatwiłem, żeby mi tutaj nie przeszkadzali. I bardzo dobrze. Troszkę miałem teraz szczęście, że akurat na nich trafiłem. I jedziemy dalej. I tak właśnie tą bronią M16 najlepiej ich likwidować, bo możecie zwrócić uwagę, że od razu dosłownie parę strzałów i zniszczony jest ich pojazd, więc to jest świetna sprawa. No ale oczywiście to nie jedyny samochód, jaki będzie tutaj jeszcze atakować tę ciężarówkę. Więc jedziemy dalej i będziemy patrzeć się. No, tutaj już atakują. Załatwić ich. Niestety mam jedną gwiazdkę, tam w ogóle była gwiazdka, kurde. Czekajcie, jadą znowu. Szybko, szybko, szybko. Kurde, nie trafiłem ich, za daleko byli trochę. Szybko za nimi w takim razie, bo będą atakować tę moją ciężarówkę. A tego przecież nie chcemy. Ona musi być w jak najlepszym stanie, bo musimy dojechać aż do Shoreside Vale. Zatrzymać ich. I dobra, panowie, chodźcie tutaj.
Tak jest. Udało się. Niestety już mam dwie gwiazdki. Kurde, to niedobrze. To bardzo niedobrze, bo teraz mi będzie jeszcze policja przeszkadzać. O kurde, tego nie przewidziałem, szczerze mówiąc. Miałem nadzieję na to, że przejadę na tyle bezboleśnie, że tutaj policja mnie nie będzie gonić. A jeszcze w dodatku po drodze nie pamiętam, żeby były jakieś gwiazdki, które można by było wykorzystać, żeby tutaj opuścić poziom pościgu. No to nie dość, że będę musiał radzić sobie z kartelem, to jeszcze z policją. Na szczęście tutaj w podziemnym tunelu powinno być raczej bezpiecznie. Trochę pojadę może przodem, żeby zobaczyć, czy tam nie będzie jakichś problemów. O nie, policja, no tylko nie policja. Jeszcze tam, kurde, uderzyła w ten nasz pojazd. Oho, tu jest koleś. Dobra, <laughs> załatwiłem go. Jeszcze znowu policja. Nie, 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 nie. Tylko nie to. Szybciej, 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 szybciej. Dobra, i jedziemy w tę stronę. Ale patrzcie, już mam naprawdę podniszczony pojazd. W sumie to powinienem wymienić go, bo jeszcze trochę i będzie mi płonął, no ale dobra. To jakoś spróbujemy to przetrwać. Trochę ich spróbuję tutaj przytrzymać z tyłu, żeby mi nie przeszkadzali. Tylko że patrzcie, no niszczą mi ten samochód strasznie. Ajajaj, no nie jest dobrze, nie jest dobrze. Tutaj może spróbuję zmienić auto, ale nie, no akurat na to to nie za bardzo. Jadę tędy. Zobaczymy, może jeszcze jakiś inny samochód znajdę. Na pewno nie będę brał limuzyny, bo ona akurat słabo się spisze. Ale czekajcie, tutaj z przodu jest ten szybszy pojazd. Spróbuję go zabrać. Jazda, jazda, jazda. Chodź tu, zatrzymaj się. Stój, stój, stój. Dobra, wysiadać. I jadę, jadę do przodu. Nie rozjechać tylko policjantów, bo nie chcę mieć trzech gwiazdek, wtedy już będzie tragedia kompletna. No i jak widzicie, teraz mi tutaj skręca ten pojazd w stronę lotniska. Właśnie w lewo można na lotnisko się udać. Wiem oczywiście, że ten Infernus nie jest aż tak wytrzymały, ale mimo wszystko lepiej mieć Infernusa w miarę jeszcze sprawnego, niż jechać już poważnie uszkodzonym krążownikiem kartelu. O Jezu, jeszcze policja mi tutaj będzie znowu przeszkadzać, no. Najgorsze jest to, że ta moja ciężarówka, którą ochraniam, to ona też głupio strasznie uderza w te radiowozy, kiedy one tutaj jeżdżą. Wtedy też oczywiście traci ta moja ciężarówka energię. Tego też przecież nie chcemy. No nie, co tutaj? Czemu on zawrócił? Ajajaj, kompletnie wariują te pojazdy w tym momencie. Dobra, ale jesteśmy już w każdym razie w Shoreside Vale praktycznie. No i patrzcie, ten pojazd, ta ciężarówka kompletnie głupio jedzie tutaj prosto na ten drugi samochód. I nie wiem, czy nie traci na tym energii. Oczywiście, że trochę traci. Jezu.
Tragedia z tą sztuczną inteligencją w tej grze, naprawdę. Momentami można się po prostu załamać. No patrzcie, nie ominie tego pojazdu, tylko jedzie prosto na niego. Ja teraz na niego nie będę wymieniać, no bo to już jest kompletnie tragiczny pojazd, którym nie chcę jeździć. No ale naprawdę tutaj nie jest za ciekawie, no. Dobra, gdzie ty teraz będziesz jechać? Jeszcze dalej prosto. Najgorsze jest to, że jak ja będę atakował kolejne krążowniki kartelu, no to wtedy jeszcze będę miał dalszy pościg. Patrzcie, tutaj już są. Dobra, zatrzymajmy się i załatwmy go. Tutaj kolejny. Dobra, załatwiony. Tam jeszcze drugi jedzie, ale zawróci się teraz dopiero. Czekajcie, ja spróbuję wyjechać stąd. Spadamy, nie! Tylko nie to, tylko nie to. Uciekamy, uciekamy. Zabierzmy w takim razie pojazd policyjny. Nie ma co tutaj zwlekać. I jak najszybciej jedźmy, bo już zwróćcie uwagę, jak bardzo jest zniszczona tamta ciężarówka moja, którą mam chronić. Nie wiem, co tam się dzieje, szczerze mówiąc. Wolę nawet nie myśleć. Czekajcie, to jest tutaj już chyba. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem już nasz cel. Spokojnie. Jezu, co on robi? Wy mi teraz nie mówcie, że on się zaciął. Naprawdę? A nie, może jednak wjedzie tutaj i chyba to będzie koniec misji, wiecie? Dobra. Jest, udało się. Ależ się tutaj namęczyłem, powiem wam. Znajdź budkę telefoniczną. Widzę, że kolejny zleceniodawca w Wichita Gardens. To pogadamy o interesach. Dobra, dobra, ale to w swoim czasie wszystko. Na razie chcę ogarnąć tutaj sprawę ostatniego zlecenia u Donalda. No to jest chyba najbardziej frustrujące jak dotąd zlecenie, jakie mi przyszło wykonywać, powiem wam szczerze. Sami byliście świadkami tego, co tutaj się wyprawiało. Okropne zadanie po prostu. No ale najważniejsze, że się udało to wykonać i teraz spróbujemy zabrać się za kolejną misję. Najlepsze było to, że ten pojazd, ta ciężarówka, którą mieliśmy chronić, ona się na koniec zacięła jeszcze tuż przed wjazdem do garażu, że sami widzieliście, ona skręcała w prawo na tą barierkę, kompletnie bez sensu. Tutaj wyjedźmy. Nie, tylko nie to. Uff, na szczęście tu jest płytko w tej wodzie. Uff. Całe szczęście. Jeszcze premię za szalony skok otrzymaliśmy. Im bardziej szalony skok, tym więcej pieniędzy otrzymujemy. Ach, tutaj bym ukradł ten pojazd, ale policja będzie mnie gonić. Dobra, nieważne, spróbujemy. Mam nadzieję, że po drodze po prostu sobie odpuszczą i tyle. No i znowu do Donalda w takim razie. Przejedźmy się od razu tutaj w tę stronę.
Bo i tak na tą ulicę będę musiał skręcić. No i dobra, ostatnia misja, mam nadzieję, że już nie będzie taka irytująca. Bo ta, która była tutaj, chyba najbardziej <laughs> mnie zdenerwowała, jeśli chodzi o głupotę sztucznej inteligencji. Bo naprawdę przez to można było ją zawalić, kurczę, no. No ale dobra, najważniejsze, że jakoś to poszło. I możemy w takim razie kontynuować.
A lesson in business, my friend. If you have a unique commodity, the world and his wife will try to wrestle it from your grasp, even if they have little understanding as to its true value. SWAT teams have cordoned off the area around my associate and the package. Get over there, pick up the van, and act as a decoy. Keep them busy, and he should make good his escape.
Oho, tutaj w takim razie czeka nas ucieczka przed potężnymi oddziałami policji. Z tego co kojarzę, tutaj mieliśmy naprawdę w tej misji sporo gwiazdek, kiedy już właśnie dotrzemy do tej ciężarówki całej. Tylko gdzie ona w końcu jest? Czy ona jest tutaj normalnie na wyspie Stoughton, czy jednak... No właśnie, ona jest chyba w Shoreside Vale, mi się wydaje. Widać nawet, że trzeba gdzieś tam skręcać w tę stronę. Dobra, no to spróbujemy się tam przejechać. Akurat tutaj będzie most, więc z niego skorzystamy. Akurat nie mamy pościgu, więc możemy z niego skorzystać, bo gdybyśmy mieli pościg, to tu jest naprawdę bardzo ryzykowne, żeby tędy jechać, no bo jak wiecie, ten most jest opuszczany i może to być też dodatkowy problem. Tutaj szybko przejedźmy, póki jeszcze jest opuszczony. No i jakoś zdążyliśmy. A ta ciężarówka, tak jak mówiłem, jest właśnie w Shoreside Vale. I tutaj nie dość, że będziemy mieli spory ogon policji, to jeszcze będziemy musieli właśnie ich unikać przez dłuższy czas. Nie wiem, czy tutaj coś dawało wjechanie do przemalowywalni, bo chyba nie za bardzo niestety. No ale zaraz zobaczymy. Powolutku przy okazji poznajemy Shoreside Vale. Oczywiście jeszcze będziemy mieli okazję tutaj zawitać nieraz. Patrzcie, już tutaj czekają, kurde, oddziały policji przygotowane specjalnie na tą misję. Żebyśmy przypadkiem nie mieli za łatwo, a jak żeby inaczej. No dobra, to przygotujmy się w takim razie na ostrą jazdę. Wsiadamy. Teraz odciągnij gliniarzy od magazynu. 3 minuty na to. Orzesz, kurde, i patrzcie, aż 6 gwiazdek na naszym koncie. No to spadamy. Dobrze przynajmniej, że mamy ten samochód, tą ciężarówkę, tylko że ona już jest naprawdę uszkodzona, niestety. Dobra. Powiem wam tak, pojedziemy sobie w takim razie do mostu podziemnego, bo tam jest jeszcze w miarę spokojnie. Tam jeszcze można w miarę, myślę, unikać tych pojazdów. I przede wszystkim unikniemy też śmigłowców. A trzeba pamiętać, że na 6 gwiazdkach to nawet tutaj wojsko potrafi nas gonić. Tam wiem, że na górze była wprawdzie gwiazdka do opuszczenia, no ale oczywiście nie będę już tracił czasu, żeby tam wchodzić na górę.
Spróbujemy faktycznie odciągnąć tą policję od nas. A raczej od magazynu. Z drogi, z drogi. Kurde, problem teraz z tym pojazdem jest taki. Czekajcie, zmienię sobie kamerę. Bo problem z tym pojazdem jest taki, że tutaj mało co widać, kiedy jedziemy z kamerą umieszczoną za tą ciężarówką. I przejedźmy na wyspę Staunton w takim razie, czyli w prawo. Nie, panowie! Ajajaj, przeszkadzają mi strasznie tam z tyłu. Odczuwam ciągle ich uderzenia, wy tego oczywiście nie widzicie. Nawet za bardzo do tyłu nie mogę się spojrzeć, bo nic nie widać. Dobra, ale już połowa czasu minęła. W sumie to ja powinienem jak najwolniej tutaj jeździć, bo tak jak mówię, no tutaj jestem jeszcze najbezpieczniejszy. Właśnie na terenie tego mostu, tego podziemnego tunelu. I powinienem tutaj jak najwięcej jeździć i jak najwolniej właśnie staram się jechać, bo... Czekajcie, wyspa Staunton w prawo. Bo sami widzicie, no tutaj nie ma żadnego FBI, żadnego wojska, żadnych potężniejszych oddziałów policji, więc jakoś można sobie dać radę, a gdybyśmy byli na mieście i zaraz tutaj wyjadę na miasto, no to tam już jest naprawdę gorąco. Ja spróbuję za chwilę wyjechać i znowu wjechać do tego tunelu. Myślę, że to może być niezły pomysł nawet. I wtedy może ewentualnie skierować się na Portland. To może być niezłe wyjście tak naprawdę. Dobra, tutaj nie chcemy tych kamer. Skręcamy. Oj, nie, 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 tylko mnie nie zrzućcie teraz przypadkiem do wody, bo to będzie bardzo przykre. I tak jak mówię, tutaj zawracamy. Już śmigłowiec tam słyszałem, ale nie dajemy się. Jedziemy dalej tutaj. I teraz z kolei będziemy powoli skręcać w prawą stronę. I na szczęście właśnie tu jest policji na tyle mało, że ona aż takich dużych uszkodzeń nam nie zadaje. Oho! Co my tu mamy? Jest kurde ten potężniejszy oddział. O nie, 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 tylko nie tu. Dobra, chciałem tutaj skręcać, to mam. Jeszcze 10 sekund i za chwilę się uda. Tutaj już jest od razu Portland. Dobra, powinniśmy dać chyba radę, wiecie? No i proszę, misja zaliczona, okej. A więc udało się. Automatycznie oczywiście po zaliczeniu misji policja w magiczny sposób przestaje się nami tutaj zajmować. Więc teraz spokojnie wracamy na wyspę Staunton i przy okazji macie właśnie taki mały poradnik w formie tego mojego let's playa, jak wykonywać najlepiej te misje. Bo wiem, że wiele osób się z tymi misjami męczyło kiedyś, zresztą ja też się kiedyś z tym męczyłem, nie będę ukrywał, ale przechodząc grę tyle razy, już nauczyłem się wielu takich właśnie najlepszych podejść do danego zadania, żeby możliwie jak najbardziej sobie ułatwić rozgrywkę, żeby po prostu tę misję wykonać, no bo przecież o to tutaj chodzi. I właśnie w przypadku tej misji bardzo ważne było, żeby wjechać do mostu podziemnego, bo tak jak mówię, gdybyście sobie jeździli, uciekali po mieście, to szanse byście mieli dużo, dużo mniejsze, dlatego że wtedy by was goniły te poszczególne oddziały policji i nawet wojsko w skrajnych przypadkach, więc lepiej nie kusić losu i jednak sobie ułatwić trochę sprawę właśnie poprzez wjechanie do tego podziemnego tunelu. No i dobra, jak możecie zauważyć na mapie, mamy jeszcze jakieś zadanie u Donalda. Pojedziemy teraz do niego i zobaczymy, o co chodzi. Aczkolwiek jestem prawie pewien, że to była ostatnia misja, no ale jednak musimy jeszcze zajechać do niego, więc zróbmy to. A później na koniec tego odcinka właśnie wykonamy sobie jeszcze misję u Reya, żeby już mieć również jego questy za sobą. Oj, tutaj nie chcę sobie za bardzo zniszczyć pojazdu, żeby mieć później właśnie na jakąś misję tego Infernusa. Chociaż mam nadzieję, że po drodze jeszcze znajdę go w idealnym stanie. Wtedy będę mógł sobie pojechać. Tutaj nawet jest? Dokładnie. Mamy Infernusa. Zatrzymaj się, zatrzymaj się. Spokojnie, zabierzemy teraz go. Jednak lepiej mieć właśnie w nienaruszonym stanie pojazd. Oj, tylko żeby mi teraz tutaj nie przeszkodzili, panowie. Objedźmy trochę naokoło. Dobra. I jedziemy tutaj dalej. Teraz w prawo. No i zobaczmy, co tam z tym nieszczęsnym Donaldem. Wysiadamy. I wchodzimy w takim razie do niego. No właśnie, ja już o tym wiedziałem. Donald po prostu w tajemniczych okolicznościach nagle zniknął, więc żadnej misji tutaj nie będziemy mieli. Po prostu zobaczyliśmy jakiś opróżniony pojemnik i właśnie Donalda nie ma nigdzie tutaj w okolicy. No i jeśli chodzi o niego, to przynajmniej na razie musimy sobie kwestię odpuścić. Ta ikonka była tylko po to właśnie, żeby nasz bohater dowiedział się, że Donalda już tutaj nie ma. Odszedł tak naprawdę bez żadnych wyjaśnień po tym, jak wykonaliśmy dla niego kolejne robótki. A tymczasem jedziemy do Reya i zobaczymy, co on ma tutaj dla nas do wykonania. On jak zwykle czeka na nas tutaj przy tych ubikacjach. Czekajcie, ja sobie tak wykręcę odpowiednio tutaj drogę. Dobra. No i co? Zobaczmy, co też masz ciekawego do powiedzenia.
You weren't followed. Good. This is it. I'm way over my head and I'm starting to drown here. The CIA seems to have a vested interest in Spank, and they don't like us screwing with the cartel. I'm a marked man, so I'm getting out of here. Get me to my flight at the airport, and I'll make it worth your while.
I właśnie dlatego wziąłem sobie Infernusa. Jeszcze w dodatku CIA obserwuje most, więc trzeba znaleźć inną trasę, a więc to oznacza, że musimy przejechać tunelem podziemnym. Dlatego od razu kierujemy się tutaj na północ, dlatego że jak pamiętacie zapewne na północy... Wow, tam już w ogóle strzela do mnie CIA z tego mostu. Na szczęście udało się uciec, ale trzeba bardzo uważać. I tak jak mówię, przejedziemy sobie tutaj do tunelu podziemnego, który jest jedynym bezpiecznym miejscem, gdzie możemy odwieźć właśnie do Shoreside Vale naszego Raya. I zawieziemy go na lotnisko, a trzeba się naprawdę spieszyć, dlatego że czasu jest niewiele. 3 godziny, czyli tutaj w czasie realnym to są 3 minuty. Jak pamiętacie, most, znaczy tunel podziemny jest tutaj, w prawą stronę. No panowie, nie przeszkadzajcie mi teraz tutaj. Najgorsze jest oczywiście to, że będzie tutaj z pewnością dość tłoczno. Będziemy musieli unikać w miarę możliwości tych pojazdów, jakie tutaj będą stały na naszej drodze. Ale jako że mamy Infernusa, to mam nadzieję, że zdążymy w miarę spokojnie. Tak więc pamiętajcie, jeśli wykonujecie tę ostatnią misję dla Raya, to wybierzcie sobie, ajajaj, wybierzcie sobie najpierw jakiś szybki pojazd i myślę, że najlepszy do tego jest właśnie Infernus, który jest bardzo szybki, a do tego w miarę wytrzymały jak na te pojazdy właśnie najszybsze. No bo są też inne samochody bardzo szybkie, ale jednak mało wytrzymałe i one mogą szybko zostać zniszczone, zwłaszcza że właśnie w okolicach tego mostu kręci się CIA, które dysponuje tak potężnymi narzędziami zniszczenia, że mogą od razu w momencie załatwić was. Tutaj w lewo skręcamy, bo jest to wyjazd właśnie w okolice lotniska. Tam prosto byście pojechali bardziej w centrum Shoreside Vale. A do centrum teraz jechać nie chcemy. Dobra, powinienem spokojnie raczej zdążyć, bo to już jest tutaj praktycznie. A do końca jeszcze została minuta, więc jest ok. I tutaj trzeba się jak najbardziej rozpędzić, bo nie wiem, czy tutaj nie będą stali agenci CIA przypadkiem. No, stoją, stoją. Szybciej, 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 szybciej. Strzelają do nas, ale dobra, uda się to zrobić. I zatrzymać się tylko tutaj i Ray wysiądzie.
Here's the key to the lockup. You find some cash and some supplies I stashed in case things got tight. See you around.
No i proszę, a więc Rayowi udało się uciec. Teraz musimy tutaj zawieźć samego siebie do tej jego dziupli i tam właśnie odbierzemy jego zapasy, bo ma dla nas właśnie jeszcze wynagrodzenie oraz pewną fajną nagrodę. Tyle tylko, że zanim skorzystamy znowu z tunelu podziemnego, to warto zlikwidować tutaj tych agentów. Chociaż teoretycznie no... O, co jest grane? Wow, wariuje mi teraz myszka. Co jest? Jasny gwint. Dobra, już jest okej. Ale patrzcie, tutaj ogólnie mamy agentów po tej stronie. W sumie to ja mogę wjechać z tej strony, więc oni nie powinni mi sprawiać problemów. Tutaj mamy trzech agentów. Dobra, to wiecie co, może ja spróbuję w takim razie przejechać tutaj pod prąd. Po prostu pamiętajcie, żeby nie jechać tam z tamtej strony, gdzie tak naprawdę powinniście jechać. Wow! Żeż kurde! Gdzie tak naprawdę powinniście jechać zgodnie z planem. No to pięknie się teraz wpakowałem, ale na szczęście mamy inny pojazd, więc zabieramy. Wprawdzie jest to pojazd dużo gorszy. Co jest? Wow! Jeszcze raz wsiadamy. Dobra, teraz jakoś tutaj stąd wykręcić. No, ponieważ Esperanto jest bardzo długim pojazdem, to nie jest łatwe, tym bardziej, że tu mi jeszcze przeszkadzają. No kurde, panowie! Czekajcie, mamy Kurumę. Może zabierzemy Kurumę w takim razie. Ale czemu oni tutaj teraz jeżdżą? Teraz się korki, kurde, robią. Tam jeszcze widziałem Infernusa w sumie, ale już dobra, wyjadę tym samochodem. No i jazda stąd. Jako że jadę pod prąd, okej, tutaj mogę akurat skręcić z powrotem na normalną ścieżkę. No i tak jak mówiłem, teraz tylko na wyspę Stoughton się kierujemy. I tam dostaniemy się do kryjówki Reja, skąd właśnie odbierzemy nagrodę za to zlecenie. I to właśnie nie tylko chodzi nawet o pieniądze, ale to zobaczycie za chwilę. Czyli tutaj też bardzo ważne było to, żeby w trakcie tej misji przede wszystkim unikać CIA, żeby mieć szybki pojazd i żeby znać oczywiście również drogę na lotnisko, bo to jest bardzo ważne, żeby zdążyć tutaj w ciągu 3 minut. Jak widzicie, jako że ja znałem drogę, to jeszcze z dużym zapasem czasowym tam dojechałem. No ale właśnie zasługą tego jest to, że znam drogę i miałem szybki pojazd. No i unikałem właśnie tych przejazdów, gdzie CIA na mnie tylko czekało. A z powrotem pamiętajcie, żeby nie wjeżdżać do tego tunelu po prawej stronie, bo tam by was załatwiliby was agenci CIA. A jeśli już macie tam wjeżdżać, to właśnie wcześniej ze snajperki ich wyeliminujcie. Tyle tylko, że też trzeba z kolei pamiętać, że za każdego agenta dostaje się jedną gwiazdkę pościgu i najlepiej jest po prostu załatwić jednego, odczekać jakiś czas, aż gwiazdka zniknie, później załatwić drugiego i tak dalej, aż wyeliminujecie wszystkich. No ale sami widzieliście, najłatwiej tutaj po prostu jest zrobić tak, że zwyczajnie przejedziecie tym tunelem pod prąd. Oczywiście tam trzeba uważać na pojazdy nadjeżdżające, ale nie było większego problemu, bo zaraz później zjechaliśmy na pas, który jest przeznaczony dla naszego kierunku ruchu.
I teraz już w drodze powrotnej tak naprawdę nie ma już żadnych problemów, bo ani nikt nam nie będzie przeszkadzał, ani żadnych innych kłopotów typu ograniczenie czasowe też nie mamy, więc tylko wystarczy dojechać na miejsce i właśnie odebrać tą naszą całą nagrodę. I to będzie na tyle w tej grze, jeśli chodzi o zlecenia dla Raya. Zostaną nam już tylko misje dla Asuki, dla tego gościa z budki telefonicznej, no i jeszcze dla jednej osoby można powiedzieć, ale to już nie będę wam zdradzał. Tutaj muszę wjechać? Tak, chyba tutaj trzeba przejść. I proszę bardzo. Zatroszcz się o mojego kuloodpornego patriota. Do zobaczenia w Miami chyba? Nie jestem pewien, czy to było Miami. Jeszcze za chwilę będzie. I patrzcie, jakie mamy tutaj fajne bronie. Jest miotacz ognia. Jest bazuka, jest karabin. Tak, do zobaczenia w Miami, Ray. I właśnie, najważniejsze jest to, że ten Patriot jest kuloodporny, a więc pojazd naprawdę niezwykle cenny tutaj w tej grze. Jedyny taki Patriot w całej grze, z tego co wiem, więc koniecznie oczywiście od razu trzeba go zawieźć do naszej kryjówki i trzymać na czarną godzinę, na taką misję, na taki moment, kiedy on naprawdę będzie potrzebny. Nie jestem pewien, czy go wykorzystamy, ale jeśli tak, to na pewno zostawię go na taką misję, kiedy będzie szczególnie potrzebny, kiedy będzie nas sporo przeciwników atakować i wtedy właśnie taki kuloodporny Patriot może idealnie się przydać do tego, żeby wyjść bez szwanku z takich starć. Dobra, tutaj sobie zaparkujemy. Tak jak już mówiłem wam wcześniej, w tym garażu możemy trzymać dwa samochody. Ja tutaj troszkę wykręcę jeszcze tym Infernusem, żeby ładniej było to zaparkowane. No i dobra, niech będzie w ten sposób. No i tak jak mówię, ten kuloodporny Patriot będzie sobie tutaj zaparkowany cały czas. Ja otrzymałem właśnie jeszcze dodatkowe bronie. Mam aż 34 już naboje do bazuki, czyli tam naprawdę było dużo tych rakiet, no bo wcześniej miałem 9 chyba rakiet, czyli dostałem 25 rakiet w takim razie, na to wygląda. Zapisujemy tutaj grę i myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. W następnym pojedziemy sobie do Shoreside Vale i będziemy wykonywać zlecenia dla gościa, który się tam będzie do nas odzywał poprzez telefon komórkowy, poprzez, znaczy, co ja mówię, przez budkę telefoniczną oczywiście, właśnie w Shoreside Vale, więc wtedy będziemy mieli okazję w przyszłym odcinku troszkę sobie pozwiedzać tą trzecią część Liberty City.
Później myślę, że będziemy mogli zostawić sobie taki odcinek na totalną rozróbę i poboczne aktywności, o czym wam już mówiłem kiedyś. No a w następnej kolejności zaliczymy misję dla Suki i już powoli będziemy docierać naprawdę do końca gry. Teraz gra wydaje się naprawdę dość krótka, ale to też pewnie dlatego, że ja już doskonale wiem, co w tych misjach robić i mam pewną wprawę w tym wszystkim, więc też niech to was nie zwiedzie. W każdym razie już dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzeba przyznać, że niektóre misje były dość hardkorowe, przynajmniej mówię tutaj o tej pierwszej, kiedy to mieliśmy problem z tą sztuczną inteligencją. No ale udało się wszystko wykonać za pierwszym razem zgodnie z planem, więc jest ok. Tak więc jeszcze raz dzięki za oglądanie i do usłyszenia w następnych odcinkach. Na razie.